Oczekiwanie zakończone. Nareszcie P K O Ekstraklasa wraca do gry. Sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia zostanie zainaugurowany dzisiejszym spotkaniem o godzinie osiemnastej. Arka Gdynia, Jagiellonia Białystok. Wiele oczywiście wydarzyło się w trakcie tej dwumiesięcznej przerwy, ale ja zastanawiałem się, gdzie wypadałoby jeszcze w tym tygodniu pojechać, aby porozmawiać o tym, co działo się w tych minionych kilku tygodniach. Padło na Poznań. Na Poznań dlatego, że ten miniony sezon, jak wszyscy kibice Ekstraklasy i przede wszystkim Lecha Poznań doskonale wiedzą, no był absolutną katastrofą. Ósme miejsce, najgorszy wynik od czasu tej właścicielskiej transformacji, przejęciu drużyny przez rodzinę Rutkowskich. Nastroje fatalne, atmosfera wokół klubu bardzo zła, te oczekiwania kibiców i emocje związane z Lechem topniały wraz z fatalnymi wynikami. Przyszedł Adam Nawałka, miała być rewolucja, miało, miała być wskrzeszenie i uratowanie minionych rozgrywek. Tak się nie stało. W trakcie tych kilku, kilku tygodni nastąpiła, nie chcę powiedzieć może kolejna rewolucja, ale zmiana myślenia w Lechu Poznań. Jakie wyznaczyli sobie cele, co właściwie chcą osiągnąć w najbliższych kilku tygodniach, a w perspektywie dłuższego czasu kilku miesiącach. Czy jest to walka o mistrzostwo, zajęcie miejsca gwarantowanego, występ w europejskich pucharach, może coś mniej. O tym wszystkim postanowiłem porozmawiać z Piotrem Rutkowskim, czyli wiceprezesem Lecha Poznań, odpowiedzialnym również w dużej mierze za funkcjonowanie pionu sportowego, także transfery i kształt drużyny, która bardzo się zmieniła, mając oczywiście również w głowie nie tylko transfery przychodzące na Bułgarską, ale również fakt, z jak wieloma piłkarzami klub się pożegnał. Lech okazał się dla mnie w takim razie bardzo ciekawym tematem. Posłuchajcie, co do powiedzenia miał Piotr Rutkowski. Rozmawialiśmy w jego gabinecie w Poznaniu. Po tej rozmowie jeszcze wnioski na temat tego, co myślę na temat, na temat tej rozmowy, która była przeprowadzona kilka dni temu, mianowicie we wtorek. Wiceprezes Lecha Poznań Piotr Rutkowski jest moim gościem przed startem jeszcze sezonu, w którym planujecie co? Jaki jest cel Lecha Poznań? Bo na razie to jedna wielka enigma. Mogliśmy zobaczyć chociażby Ten wideospot, w którym mówicie, po prostu grajmy w piłkę.
Tak, tak, tak.
Ale kibice chcieliby wiedzieć, o co ta gra jest jednak.
Grajmy. Tak. Na pewno zbudowaliśmy i budujemy nadal zespół, który ma grać długofalowo przez kilka sezonów o Mistrzostwo Polski. Tutaj to nie, nie ulega wątpliwości. Z tego to się nie zmieni w Lechu Poznań. Ten zespół na pewno będzie potrzebował czas, jest po dużych zmianach, jest po dużym odmłodzeniu, wielu wychowanków jest. Na początku rzeczywiście będzie dla nas ważne, żebyśmy grali wreszcie w piłkę, bo w ostatnim sezonie nie graliśmy w piłkę. I mówię tu pod, kątu, pod kątem stylu też, tak. Chcemy widzieć Lecha odważnego, dominującego, chcemy widzieć Lecha przy piłce, chcemy widzieć Lecha, który potrafi wyżej zaatakować rywala, który potrafi wyprowadzić piłkę od tyłu. Chcemy widzieć Lecha, który po prostu cieszy się, że gra w piłkę i to jest bardzo ważne.
To, że uciekacie, powiedzmy, od takiej jednoznacznej deklaracji, to jest wynik tych ostatnich lat, że być może mniej mówić, a więcej robić na, na boisku. To jest takie pewne, nie wiem, też spuszczanie powietrza z tej, z tej drużyny. Jakie jest założenie, że jednak nie chcecie tak do, dokładnie określać swoich celów?
Przede wszystkim, przede wszystkim jest to pewne doświadczenie, pewna pokora, która musi się pojawić po, po tych doświadczeniach, które my tutaj um, wspólnie przeżyliśmy. Um, jest to oparte po prostu na takim bardzo chłodnym, racjonalnym podejściu, że mamy bardzo młody zespół, że ten zespół przeszedł ogromne zmiany, nie tylko trenerów, nie tylko różnych wizji trenerów, ale też zawodników na kluczowych pozycjach, którzy byli w Lechu wiele, wiele lat. Po takich zmianach, oczekując od trenera, który też jest przecież w Lechu zaledwie parę miesięcy, od razu cudów, to by było nie, nie, niesprawiedliwe też w stosunku do niego, tym bardziej, że w tym momencie chcemy wrócić znowu do tej naszej ciągłości, do tej naszej kontynuacji pewnej wizji, e, cierpliwości też w stosunku do, do trenera, z której słynęliśmy w przeszłości, tak? I do tego nam teraz jakaś deklaracja i pompowanie balonika znowu e, nie jest w ogóle przydatne. Ja wiem, że ludzie w Poznaniu nie są, nie są cierpliwi i chcą od razu wszystkiego. Natomiast e, ja wiem też, że ludzie nie chcą mieć pustych słów i pustych deklaracji.
Mhm.
Chcą widzieć czyny, chcą widzieć futbol wreszcie, tak? I na tym nam najbardziej będzie zależało, żebyśmy wreszcie grali.
W tym gabinecie być może, tak? Nie wiem, spotkaliście się z trenerem Żurawiem i, i co? Bo on dostał cel, on wam przedstawił tę swoją koncepcję. Czy jak to wyglądało? Jak, jak wygląda stan między, relacji między, między wami a, a trenerem? Bo jeżeli nie ma takiego jasnego celu, powiedzmy, czy inaczej, wy o nim głośno przynajmniej nie mówicie, to co słyszał trener?
Trener wie dokładnie, że musi zbudować zespół wspólnie z dyrektorem sportowym i ze scoutingiem, który będzie walczył o Mistrzostwo Polski. Trener wie, że musi ten zespół przygotować do tego, że musi taki zespół stworzyć, że ten zespół musi wreszcie grać taki futbol, jaki Lech Poznań chce grać, jaki ma być w D N A Lecha Poznań, tak jak to widzimy w ostatnich latach w naszej akademii. I trener też wie, że ten czas od nas dostanie, bo musi go dostać po tylu zmianach, po to, żeby właśnie mógł ten cel długofalowo realizować. I, i oczywiście, że w pewnym momencie przyjdzie ten moment, gdzie zobaczymy, no, jak daleko jesteśmy od tych naszych trofeów, o, o, o którym naprawdę mocno, za którymi mocno tęsknimy. Tęsknimy. Bez dwóch zdań. Natomiast y, ważne w tym pierwszym etapie, i to po takim pierwszym kwartale będziemy mogli to przeanalizować, jest to, czy my zrobiliśmy postęp w grze, czy nasi zawodnicy poszczególni się rozwijają, czy robią postęp. W, w ostatnim czasie trudno powiedzieć o jakimkolwiek postępie, o jakiejkolwiek wizji gry naszego zespołu. To musi się w pierwszej kolejności zmienić, zanim my będziemy w stanie coś zadeklarować.
A to nie jest dla was y, takie fantastyczne alibi, że jeżeli coś pójdzie nie tak, jeszcze w tym pierwszym okresie, nie wiem, czy do rundy, do końca rundy jesiennej, cały czas można wtedy fajnie mówić, dajcie nam jeszcze czas, niech trener buduje i tak dalej, i tak dalej.
Nie patrzę na to tak jak, że to jest alibi, bo, bo tak jak wiele razy powtarzałem, że my tutaj będziemy na lata, my w tym klubie będziemy na lata, my patrzymy na Lech Poznań z perspektywy kilkudziesięciu lat, a nie z perspektywy jednego sezonu, w którym by nam się przydało alibi jakieś, to, to mijałby się z celem. My po prostu wiemy, że ten zespół jest młody, my wiemy, że zawodnicy młodzi mają wahania formy, że nikt nie wie, nawet oni sami nie wiedzą, kiedy to oni się ustabilizują. My wiemy, że zawodnicy, którzy przychodzą do Lecha, obcokrajowcy, też potrzebują czasu. To nie dotyczy tylko zawodników grających w Lechu Poznań, ale też w innych klubach polskich. Ten czas jest potrzebny i nikt nie wie, jak, kiedy to zatrybi, kiedy to zapali. Stąd puste deklaracje rzucać, rzucać się z motyką na słońce. My to już robiliśmy.
Tak, walczymy o majstra, odjeżdżamy Legii i tak dalej.
Jest to niepotrzebne w tym momencie.
W tym momencie chcecie spokoju.
Po takich wielkich zmianach, po takim resecie, jaki nastąpił, jest to po prostu niepotrzebne. Ten zespół potrzebuje teraz wreszcie tego trochę spokoju, tak? I my ten spokój musimy sobie wziąć po prostu.
A jesteście w klubie zadowoleni z tego resetu?
Na razie wszystko przebiega zgodnie z planem, tak?
Czy, czy jest zgodny z planem właśnie?
Wszystko przebiega zgodnie z planem i mam tutaj na myśli transfery, mam tutaj na myśli, jak zespół pracuje, pracował, przepracował ten okres przygotowawczy, też jak wyglądaliśmy w sparingach, tak? Nie tylko same wyniki mnie tutaj interesują, ale przede wszystkim to, czy realizowaliśmy pomysł, wizję gry trenera Żurawia, którą nam przedstawił bardzo precyzyjnie, w bardzo precyzyjny sposób, dokładnie wie, czego oczekuje od danego zawodnika na każdej pozycji i widzieliśmy już w, w niektórych etapach, w niektórych fazach rzeczywiście jego rękę w tym. Też jeszcze za mało czasu. On miał za mało meczów, ten zespół rozegrał, żeby powiedzieć dokładnie to jest dokładnie to, co on chciał. Ale widać już, w jakim kierunku chcemy podążać, widać, jak chcemy grać i to cieszy. To cieszy.
Mhm. Strona internetowa K K S Lech kropka com, czyli taka bardzo duża, bym powiedział, jeśli, jeśli chodzi o, o, o środowisko.
Nie, nie, nie kojarzę.
<laughs> Na pewno wiceprezes kojarzy. Um, Zrobiła taką ankietę, w której oddało głos ponad dziesięć tysięcy kibiców Lecha. I tam, mam wrażenie, całkiem dobrze widać te nastroje i tę niepewność, w które miejsca celuje, celuje Lech.
Mhm. Mhm.
Prawdopodobnie wynika to również, również z tego,
Jak się zakończyło? Bo nie, bo nie wiem.
mniej więcej, tu Maciek jeszcze siedzi, Maciek, pamiętasz te, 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 te wyniki?
Nie pamiętam wyników akurat.
Tam było chyba między, że, że, że będziecie celować mniej więcej w podium albo miejsca jeden pięć. To chyba był wynik, który, który miał najwięcej, najwięcej procent tych, tych kliknięć i ewentualnie będziecie walczyć w finale Pucharu Polski.
Mhm.
Czyli gdzieś czołówka, ale ta wiara w samo mistrzostwo, no nie do końca.
Mhm. No, to jest tak jak, tak jak powiedziałem, po tak dużych zmianach no, kibice też nie wiedzą, jak ten zespół będzie wyglądał. Tylu zawodników odeszło, chyba dwunastu albo trzynastu można naliczyć. To jest duża zmiana. Dodatkowo też trener, który inaczej chce grać w piłkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie też, tak. Na pewno potwierdzam to, że chcemy budować zespół, który będzie się bił o Mistrzostwo Polski i Lech Poznań zawsze w tej czołówce musi być. To jest to, to nie nika wątpliwości, stąd no, jest to w pewnym sensie spójne, bym powiedział.
A rozumiecie też w klubie prawdopodobnie ograniczenie tego zaufania przez argument, który bardzo często pada, ten reset, tę rewolucję, jakkolwiek to nazwiemy, przeprowadzają ci sami ludzie.
No, yy, a czy rozumiemy frustrację, bo sami jesteśmy wkurzeni na to, jak te ostatnie sezony się potoczyły.
Mhm.
Natomiast y, dział sportu, chciałbym podkreślić, przeszedł jednak największe zmiany y, w całym klubie. Y, zaczynając kilka lat temu, trzy lata temu od y, Akademii, te zmiany wyszły nam na, na, na lepsze. Zresztą kolejne, kolejni zawodnicy to potwierdzają. Rok temu no, bardzo ważna funkcja została zmieniona, czyli szef scoutingu. Dołączył do nas jesienią dyrektor sportowy. To są dość duże zmiany dla pionu sportowego. Ci, te osoby, łącznie z Tomkiem Rząsą, Jacek Terpiłowski, łącznie z trenerem Żurawiem, no po raz pierwszy teraz pracowali właśnie na to okno transferowe i trzeba ich te, im też dać czas, żeby no, być w stanie ich rozliczyć po tym oknie transferowym. Tak? Trzeba zobaczyć, jak ta praca została wykonana, czy i pewne zmiany powinny być już widoczne jednak w naszym podejściu do, do tych transferów. Natomiast duże zmiany wyda- się wydarzyły, stąd są to nowe osoby, które, ym, które kreują tą politykę sportową. Nie zawsze jestem to ja. E, aczkolwiek na samym końcu gdzieś, gdzieś jestem ja tą osobą, no jednak od wielu, wielu lat w tym klubie jestem i zamierzam przez wiele, wiele lat w tym klubie jeszcze być, ale twierdzę, że
A boli też ciebie to, bo często, bardzo często, jeżeli jest brak sukcesu, to wiadomo, trener, piłkarze, ale jest oczywiście zaraz Rutkowski out, Klimczak out. To jest zrozumiałe, bolesne, nie wiem.
to, to jest, to jest zrozumiałe. E, oczywiście, że to jest e, bolesne, bo każdy z nas życzy sobie jak najlepiej dla tego klubu i każdy z nas no, miał inną wizję tego klubu niż to w ostatnich latach było widoczne. Jest to rozczarowanie, sam do siebie mogę być rozczarowany, sam, sam, sam sobą mogę być rozczarowany tym, tymi ostatnimi sezonami.
Mhm.
To, to, to bez dwóch zdań, stąd frustracja zrozumiała. Natomiast trzeba też chłodno na to być w stanie spojrzeć, dokonać pewnej autorefleksji. Trzeba zrozumieć, co się źle zrobiło. To jest bardzo ważne. Wiele błędów zostało popełnione, przeze mnie też. Natomiast też nie, nie należy tępić wszystko po prostu od ściany do ściany, czarno-białe, tak?
Mhm.
Bo też tak nie jest. Stworzyliśmy w tym klubie bardzo dobrą akademię. Słynęliśmy z bardzo dobrego scoutingu jeszcze za czasów, kiedy to ja byłem szefem scoutingu, tak? I jednak potrafiłem wtedy, tak? Więc gdzieś to nie zapomniałem, tak?
Nie, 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 że nie, ca- nie całe zło jednak leży tutaj, czy siedzi na tej kanapie, o tak.
Tak, tak. Tak, tak. Oczywiście jestem odpowiedzialny za wiele błędnych decyzji, ale też jestem odpowiedzialny za wiele trafnych decyzji.
Bardzo...
Pewne decyzje okazują się nietrafne też po fakcie, no bo jeżeli zatrudnialiście, nie wiem, Adama Nawałkę chociażby, no to wszyscy piali z zachwytu, a okazało się to gdzieś jednak nietrafione.
Tak, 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 tak. Było to, było to bardzo, bardzo logiczne. Tak jak mówimy o tym, że reset powinien nastąpić już rok temu.
Mhm.
Tak, dzisiaj to wiemy. Wtedy było to z naszej strony logiczne, sądząc, że jeżeli tyle nam zabrakło do tego Mistrzostwa Polski, to jak dodamy, dodamy Tibę, Amarala, Cywkę, że ten zespół ruszy, że właśnie to będzie ta różnica, która, która zostanie zniwelowana, prawda? No tak nie było. Było to logiczne, natomiast to się tak nie wydarzyło. Po fakcie wiemy, że historia nas nauczyła tego, że no powinniśmy dokonać tych zmian pewnie rok temu.
Tutaj już też dyrektor Rząsa się wypowiedział, tak z, zmierzając do, do końca, bo większa rozmowa będzie na, na papierze w przeglądzie sportowym, ale dyrektor Rząsa jeszcze z tych, z tych bardzo ważnych rzeczy wypowiedział się, że kadra właściwie jest już zamknięta, no ale kibiców interesuje też co, co z Robertem Gumnym, jaki jest jego status w tym momencie.
My na pewno, tutaj absolutnie Tomek Rząsa ma, ma rację, ta kadra jest zamknięta, ta kadra jest gotowa, ta kadra jest taka, jaką sobie wyobrażaliśmy ją przed oknem transferowym. My jesteśmy przygotowani na, na ewentualne odejście Roberta Gumnego. Jest ono prawdopodobne, natomiast nie my o tym decydujemy. To, to kluby pozyskujące muszą zdecydować, czy chcą ten krok wykonać, czy nie. I kiedy to nastąpi, to absolutnie nie leży w, nasze, w naszej gestii.
Jasne, ale jakieś rozmowy, rozumiem, cały czas się, się toczą, na razie nie ma po prostu tych twardych, konkretnych jeszcze decyzji.
Tak, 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 tak. Jeszcze nie, ale wiemy już, jakie to mogą być kluby yy, i zobaczymy. Piłka jest po jej stronie.
Top pięć Europy, tak?
Prawdopodobnie.
Mhm. Okej, czyli co? Czekamy na początek sezonu, piątek Arka Jagiellonia, startujemy z sezonem dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Lech Poznań jedzie do, do Gliwic, nieprzyjemny teren w ostatnim <laughs> czasie. Zobaczymy, jak to się potoczy w tych rozgrywkach. Piotr Rutkowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A więc tak, co właściwie można wyciągnąć sobie z tej kilkunastominutowej rozmowy? Też zapraszam do przeglądu sportowego, gdzie w wersji papierowej ten wywiad jest również bardzo obszerny. Nie wszystkie wątki się nakładają, zatem możecie sobie jeszcze tę wiedzę na temat Lecha i na temat tego, co myśli wiceprezes Kolejorza, poszerzyć. Ja wyciągnąłem sobie kilka elementów. Przede wszystkim ogromna ostrożność w dobieraniu celów, w komunikacji tychże celów postawionych przede wszystkim przed Dariuszem Żurawiem przed sezonem. On ma mieć spokój, on ma mieć czas na zbudowanie nowej drużyny. Nie mówimy, że walczymy o Mistrzostwo Polski lub inaczej. Oczywiście Tym celem jest walka o Mistrzostwo Polski, ale patrząc realistycznie, niekoniecznie ona musi być na takim poziomie, że to się uda, że widzimy, jak duża praca musi zostać wykonana, jak duża transfuzja krwi wewnątrz tej drużyny zostaje przeprowadzona. Oczywiście kibiców nie ma prawa to zadowalać, bo z tak dużym budżetem, będąc jednym z najbogatszych klubów w Polsce, oczekuje się, że Lech każdego sezonu ma walczyć o tytuły. To jest sprawa numer jeden, ostrożność. Sprawa numer dwa, transfery zostały wykonane w stu procentach, tak twierdzi Piotr Rutkowski. Każda pozycja, na którą trzeba było nowego piłkarza po tej ogromnej przemianie, tak jak mówiłem, klub pożegnał się z dziesięcioma ponad piłkarzami, pożegnano się z zawodnikami, którzy według władz Lecha Poznań nie mieli już tego w sobie genu zwycięstwa lub go zatracili. No i teraz wkomponowanie tychże transferów, głównie to jest formacja defensywna, będzie wymagało czasu. Oczywiście jest też mnóstwo wychowanków, to jest ponad pięćdziesiąt procent kadry obecnej Lecha, będzie także wymagało doświadczenia nabytego przez tych piłkarzy i czasu. Ja nie wiem, czy to jest w stu procentach dro-, do, droga dobra, czy to na sto procent wypali, czy to nie jest kolejny eksperyment, czy to nie jest kolejna rewolucja, jak to mówiło się wcześniej w Lechu Poznań, która nie zawsze tworzona, robiona rękoma Piotra Rutkowskiego i Karola Klimczaka wypalała. To także kibice, to także wy macie, macie o to, o, o to pretensje. Teraz bardzo modnie, bardzo um, świadomie bym powiedział, u, używane jest hasło twardy reset. Twardy reset, dlatego że według Piotra Rutkowskiego, według dyrektora, według trenera, według prezesa Klimczaka właściwie Lech zaczyna od zera. Ta transformacja jest tak ogromna, że trzeba myśleć w większej skali, że nie jest to tylko kosmetyczna przemiana, czy też, czy też właśnie rewolucja, a twardy reset. Zaoraliśmy wszystko i to jest kolejny punkt, który wyciągam. Wracamy do swojej filozofii, wracamy do swojego D N A. Nie chcę mówiąc tutaj, nie chcę mówić tutaj ironicznie dna, bo to dno zostało już osiągnięte, ale wracamy do swojego D N A teraz już zupełnie poważnie. Zespołu, który jest cierpliwy, zespołu, który buduje, zespołu, który stawia na swoich wychowanków, którzy przynoszą pieniądze, klubu, który nie zmienia co chwilę swojej decyzji, który, który ma długo, długofalową wizję, który wie, co chce osiągnąć.
Taka jest przesłanka, takie jest przesłanie prezesa Rutkowskiego. Kolejny punkt postawiony głównie i to jest cel dla, dla tej ekipy w tym sezonie na sto procent i on będzie ewaluowany co kwartał. Drużyna ma cieszyć oko, drużyna ma być atrakcyjna, drużyna ma przyciągać na stadion kibiców, a ta frekwencja w ostatnich rozgrywkach, zwłaszcza już pod koniec, była absolutnie kiepska, nieprzystająca do tego fenomenu, jakim jest Lech w Wielkopolsce. Ma być utrzymanie piłki, po to jest sprowadzony również Mickey van der Hart, zawodnik, który potrafi z bramki ekspediować bardzo dokładnie piłkę, tak twierdzi Piotr Rutkowski. Ma grać atrakcyjnie, utrzymywać się przy piłce, grać wysokim pressingiem, stwarzać sobie dużo sytuacji podbramkowych, co oczywiście ma prowadzić do zwycięstw. Tak to się wszystko prezentuje. Jakie są Wasze wnioski, jakie są Wasze odczucia na temat tej rozmowy przeprowadzonej z Piotrem Rutkowskim? Zapraszam do komentarzy, podyskutujmy sobie. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się wkrótce i do zobaczenia w kolejnym odcinku.